Witajcie na moim kanale. Dzisiaj w odcinku będzie specjalny gość, czyli Mateusz Dudziak.
Nie, będę mówi Martyna.
Dobra, to nie. Nie wiem, czy wam się spodoba ten filmik, ale no, napiszcie coś w komentarzach. I no, także jeśli wam się podobało, albo nie, może trochę dłuższy filmik, to dostałam na gwiazdorka. Czyli nie na gwiazdorka, tylko no wiecie, na Wigilię. Za chwilę zobaczycie.
Ja Martyna, wyjdź tam.
Ten dezodorant.
Nie psikaj, bo szkodzi to laptopom.
Nie psikam, wiem. Ten dezodorant nie będę niestety psikać, bo szkodzi to tabletom, bo ja nagrałam na tablecie, jakbyście mnie się pytali. Jest to przepiękny zapach, taki delikatny. Taki gwiazdorek i taka bombka, ale już nie pokażę wam tego. No i takie Milky Way dawno... Milky Way. Milky, takie cukierki, które dawno są już zjedzone, ale no to już niedawno, więc przeszłam ze szkoły. Więc no. Okej, także jeśli wam się podobało, dajcie fajne łapki w górę i zasubskrybujcie kanał. Pa! Pa!